Pani Marszałek, Wysoka Izbo, strzelaliście do górników, umorzyliście miliard złotych Gazpromowi, chcieliście kupować od Putina gaz do 2037 roku. My siedzimy tam, gdzie siedzą wszyscy politycy, którzy walczą o polską suwerenność. Wy 40 rezolucji przeciwko Polsce, ani razu. I dzisiaj Borys Budka zamiast wyjść tutaj i powiedzieć, wyrzucamy Donalda Tuska z Platformy Obywatelskiej, bo chce zrobić awanturę, bo uwiarygadnia świadka, który oskarża was. Zawsze gdzie jest KLD, zawsze gdzie jest Platforma Obywatelska, są reklamówki. Wytłumaczcie się z własnych reklamówek. A PSL? Zawsze w tle jest rosyjski gaz. My bronimy suwerenności, a wy stoicie tam, gdzie przeciwnicy polskiej suwerenności. I to nas różni. I nie wygracie wyborów. Śmiejecie się. Nie wygracie. Polacy zagłosują za suwerennością, niepodległością, Zjednoczoną Prawicą. Nigdy was nie dopuścimy do władzy.
Proszę bardzo, pani poseł Paulina Hennig-Kloska, Polska 2050. Proszę bardzo, pani poseł, słucham.
Pani marszałek, panie premierze, panie i panowie posłowie, szczerze mówiąc, pan minister Puda, wychodząc na mównicę, wcale nie uspokoił sytuacji. Myślę, że wszyscy Polacy i Polki złapali się właśnie za portfele. Panie ministrze, proszę powiedzieć, bo pan powiedział, że niektóre informacje nie są prawdziwe, które informacje na temat wstrzymania środków europejskich dla Polski są wobec tego prawdziwe. Panie premierze, proszę wyjść na tę mównicę i powiedzieć Polakom, że dowieziecie te pieniądze, bo one będą rzutować na to, czy w Polsce obronimy się przed recesją, czy złotówka się zacznie w końcu umacniać, czy inflacja będzie niższa czy wyższa. W ten sposób podchodzenie do środków europejskich z takim lekceważeniem jest po prostu nieodpowiedzialne. To, żeby środki europejskie wpłynęły do kraju, to jest polska racja stanu. Dzisiaj potrzebujemy ich bardziej niż kiedykolwiek do tej pory. Panie premierze, żądamy konkretnej informacji.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu 34. porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej o pilnym rządowym projekcie ustawy o zakupie preferencyjnym paliwa stałego przez gospodarstwa domowe, druki 2696, 2696-A i 2699. Zanim poproszę pana posła Tomasza Ławniczaka o przedstawienie sprawozdania komisji, ogłaszam 2 minuty przerwy.